Siemanko gołębeczki, godzina 5:30. O 7:00 będzie lot. Kot mi nie daje żyć. Już od rana tylko mnie drapa. Jak człowiek wstanie, to musi go drapać, głaskać. Ale wróćmy do tematu. Kawkę trzeba wypić. Gołębie już głodne do oporu, żeby niżej leciały. Ech, z rana kawa pyszna. Żeby niżej leciały, żeby wszystkich nakarmione były wysoko, a te nisko wybiją się, pójdą prosto bez buk do domku. Zobaczcie, co się dzieje. Słonko. Stał, gdzie on jest? Na wieczór brakowało dwóch albo trzech. O. Dawaj do domu. Biedaku, łysy jest prawie. Który to? No to samica. Klateczki przygotowane, wyczyszczone. Ładujemy, towarzystwo. Bardzo dobra pogoda jest. 42 sztuki udało mi się zorganizować. No było 50, no ale niestety wszystkie nie wróciły. Jakie trenowałem do plaży. Zobaczymy. Dwa srebrniaki koroniate, co mnie denerwuje. Ten samolot stary i od Sylwka taki. <laughs> Ten Sylwek to twój srebrniak. On jedyny został, ale ma taki marny charakter, że nie będzie mi latał. 6:35, panowie. 43 w sumie. Bociana wziąłem. O, na targu jest bardzo dużo ludzi. Będzie z 55 sztuk. O, Jacek mówi, że ma 80 i moich jest 43, to już będzie 120. I tego kolegi jest raz, dwa, trzy. <laughs> Czarnego nie liczę. 15? 15.
Tu powiem szczerze.
Będzie bardzo malutko. Bardzo malutko. Ze 300. Te pociągnę na Lucynów.
Bardzo mało.
Chudna reszta świata. To się kurwa ogolić.
Kurwa, weź się ogól, kurwa.
A pan wziął ze dwie sztuki?
Wziąłem. W kieszeni mówi.
No to dobrze. Jeszcze w jajku. Jeszcze w jajku.
Ty, zostanę przy klatce.
Jest mój łysek? Jest. Kurwa, zobaczcie, poginęły. A nie, to nie mój, ty. Ten akurat identyczny.
Był.
Jacek, przygotuj tam wszystko, żeby spusty się otworzyły.
Maszyna losująca w ruch trawiona.
Nie wziąłeś go.
Wziąłem, kurwa, bo
<laughs> Nie wziąłeś go.
Chowam się.
Tutaj chyba to ten.
parę tych łysków jest.
Kurwa, one niby, że różne, ale takie same. No ciekawe, czy do ciebie wróci, czy do mnie.
No ciekawe.
Co ty na kurwa?
Tydzień u mnie chodził, bo kurwa żywiłem.
Jest bardzo dużo ludzi, którzy patrzą i czekają. 7 już po.
Tak? Nie?
A ja przyniosłem tego, przyniosłem samicę i cały rok i chuj jajko nie miała, kurwa.
No widzisz. Tu na targu to oszuści są.
Nie, to kolegi.
Co pan robi?
Co?
Będziesz pan nagrywał? Dobra, ja ci prześlę film. Są twoje tu. Gdzie są jeszcze, zobaczcie, pawie?
Lecimy.
Nie, no troszkę jest. Troszkę jest. Powiem ci, że te twoje 15 zrobiło różnicę. Tu są twoje, zobacz. Ty kurde ostatnie puściłeś specjalnie, tu z boku stałeś tak. Ale mało. Z 500 jest?
A ja wiem.
A dał pan coś? Ale dał pan coś do ściny? A kto wiedział? No już 2 tygodnie, miesiąc nawet. Ty, Drogoszewo idzie do domu. Jeszcze puszczają, zobaczcie. Się spóźnił trochę. <laughs> Lecę. Czekaj, moje znają mój gwizd, to będą wiedziały.
Tamte poszły, zobaczcie. Jacek, w naszą stronę nic nie leci. Spod słońce mają. O, tu twój łysek lata, zobacz. No i dobra, po wszystkiemu lecimy do domu. Prosto sypać. I rzepak. Nie złapały się wszystkie. No. 7:15, jedziemy do domciu. Z 500 sztuk było pewnie. Mało, ale zawsze 500. Jak nie wypuścili, to jeden ciemny jest. Są? Co? No widzisz? Jest, cicho, jest coś. No te Budapeszty to wiadomo, dwa czerwone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem sztuk jest. Jest. Mówiłem, że przyjdzie ta wariatka. Dziewiąty. Młode pocztowe wypuściłem, niech se latają. 11 sztuk jest. Winerek przyszedł i dwa beszty. Winerek swoim tempem. Gdzie on jest? Bardzo wysoko jest. <laughs> Winerek jest najśmieszniejszy. Przyszedł górą, schodzi powolutku jak Budapeszt. Mój ulubieniec. Konciaty. O, chodzą. Ruchają. 13 czy 14 sztuk, nie wiem, napisałem jeszcze. Będzie wiadomo. Jest kolejny. 14, jednak 14. A ten? Niebieski. 3 dają, ale czy to moje? Wysoko bardzo. Albo na Lucynów lecą. Do Jarka. Ba, jak dziduje. Budapeszt, ciemnych nie ma. Dwa Budapeszty.
Czerwona jest. Jest kolejny. 4 sztuki. Oba jak się dają. Boją się aż. Łapciata jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie wiem, ile wróciło, bo musiałem podegnać troszkę. Był jeden obcy. Kończaty peszt. Sąsiedzi zobaczyli obcego. O, idą tam. Dwa obce. To Jarka czarny. Koczek. Na 100%. Teraz do Jarka szły dwa. Czarny jego na pewno, taki koczek. Na pewno jego. I Budapeszt. Jarek ma 3 na razie, z 15. U mnie ze 20 parę jest. Ale chodzą z pocztowymi na razie to. Sąsiadów myślałem, że nie ma, ale są. Łukasz miał dać, krzyczał, 100 da, 100 da. Bez komentarza. No. Raz, dwa, trzy, cztery. Winerek tu już wcześniej policzony. No i powiem wam, że nie ma tragedii, nadlatują. Nadlatują. No właśnie, 5. Właśnie. 5 i szósty właśnie. 6, 7, 8, 9. Właśnie czerwona. Właśnie. Właśnie. 10. Czyli 24 sztuki na razie. Jest murzynka.
24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bardzo dobry wynik, 31. 31. A ma wrócić tak naprawdę 38. Jest 31. Jeszcze 7. Na te co liczę oczywiście. Na godzinę 8:00 31 sztuk. Ja jestem zadowolony. Jest Murzyna szarym i Budapeszt. 33. I on jest. A tu pocztowy biały. Ze ślubu wczorajszego. Na 100%. A Budapeszt poszedł dalej, czekaj. Na 100% z wczorajszego ślubu jakiś. Zaraz go zobaczymy szybko. Nawet przyklepał do niego. Ta samica z zielonymi obrączkami. 18 rok. Klepie murzynek. Z Budapesztem. Fajnie było, fajnie było, wam powiem i tak. Mówiłem, ta samiczka wróciła dzisiaj. Jednego chyba brakuje. One wróciły sobie, kurde, <laughs> zobaczcie, jak ładnie stoją. Gdzie one są? Tu są, zobaczcie, jeszcze sobie klepać chcą. Stare gołębie, moje młode. Gołębnika nie zna innego. Przede wszystkim. 33 sztuki, bardzo fajnie. A jeszcze musiałeś taniec od pierwszej, co? Jesteś. Jest groszka. Samica. 34. Dawaj. Oj, słońce. Ta. O Jezu. Ciężko nagrywać pod takie słońce. Powiem wam, że pięknie to wygląda. 35, 36. Czekam na dwa jeszcze. Pozbierały się.
Jest 37. Jak się nie pomyliłem w obliczeniach. Muzin. A ta długa samica taka jak noga. <laughs> Jak się nie pomyliłem, to jest 37. Na wieczór wezmę klatki, policzę i wrzucę na... A ta z zieloną obrączką wielka samica. I pokażę wam, ile wróciło. Nie pozdrawiam sąsiadów. Nic nie dali. Musiałem sam bronić honoru Drogoszewa i powiem wam, że udało mi się. Żałobnik nie wróci, perłowy wiadomo, dwa srebrniaki koroniate też nie były przepuszczane, winer, samolot też nie, 4 sztuki. A bociana jeszcze dałem. Tych 43 tego bociana łapanego puściłem. Także można go nie liczyć, 42, 37 w domu. Młody, ciemny jeden. Taki z białymi piórami też mnie denerwował. O, także spoko. Będę kończył, tak jak mówię. Ja jestem zadowolony, ale jestem smutny, bo sąsiedzi nic nie dali. Bocianeczka jest. Na dosiad zostaniesz. Charakterny gołąbek. No i dobra, to by było na tyle. Wrzucam dzisiejszy film z rana, żebyście mieli miłego weekendu. Fajnie, fajnie. Gołąbki się pozbierały. Jeszcze jednego mi brakuje. To nie jest źle. Trzymajcie się, cześć. Pozdrawiam wszystkich dzisiejszych znajomych i kolegów z targu, którzy byli popatrzeć. Aby tak częściej, raz w roku przynajmniej. No. Ale widzicie, 2 lata temu coś było, teraz już się chłopy pogniewali, pokłócili i tyle. Także trzymajcie się. Cześć.